Nasze materiały napędza ceneo kropka p l, największa porównywarka cen gier.
arhn dot E U.
Szoguńskie klimaty, piękne waifu, plugawe yokai i niebotyczny poziom trudności czekają na śmiałków, którzy ośmielą się zmierzyć z Nioh. I jeśli zastanawialiście się, czy Team Ninja, znane do tej pory głównie z wymagającego cyklu Ninja Gaiden, podoła stworzeniu soulsopodobnej gry, to jak najbardziej daje radę, a co więcej, wcale nie zdziwiłbym się, gdyby niektórzy z was uznali, że nowa gra to najlepszy dostępny teraz na rynku przedstawiciel gatunku Souls-like. W Nioh wcielamy się w Williama, patrząc po fizysie irlandzkiego kuzyna Geralta z Rivii. Biedny Gaijin zmuszony zostaje wyjechać do Azji z misją ratunkową odnalezienia swojego opiekuńczego ducha, który został mu skradziony przez tajemniczego antagonistę. W kraju kwitnącej wiśni szkolony jest przez samurajów opartych o faktyczne historyczne postaci z siedemnastowiecznej Japonii i wykonuje dla nich zadania wypleniania obleśnych yokai, czyli demonów pustoszących krainę. Mimo iż gatunek Souls-like'ów jest jeszcze w miarę świeży, to nie muszę chyba rozwodzić się w wielkich detalach nad tym, na czym polega podstawa rozgrywki w tego typu grach. U korzeni Nioh nie odbiega zbyt wiele od utartej sztampy. Grę obserwujemy z perspektywy trzeciej osoby i poruszamy się po wybranym obszarze, próbując nie umrzeć. Po czym umieramy, umieramy, umieramy i umieramy na niekończącej się drodze do Git Good, czyli nabrania dość wprawy w grze, by wreszcie, kurczę, przestać umierać. Poziom trudności Nioh i jego podobnych wynika z tego, że postać bohatera ma zazwyczaj bardzo mało zdrowia, a każdy przeciwnik jest niczym partner do tańca. Aby go pokonać, należy nauczyć się wzorców jego zachowania i cierpliwie badać, kiedy należy unikać ataków, a kiedy wyprowadzać własne. Każdy większy błąd oznacza śmierć i konieczność rozpoczęcia od zazwyczaj odległego punktu kontrolnego. Ten aspekt rozgrywki Nioh emuluje niemal idealnie. Rozpoczynamy grę przy kapliczce, powoli przedzieramy się przez kolejne grupy wrogów w kierunku następnej i stopniowo rośniemy w siłę. Jeśli zdarzy nam się zginąć, tracimy niewykorzystane jeszcze doświadczenie i wracamy do punktu wyjścia. Mamy szansę naprawić swój błąd, dotykając grobu, który powstał w miejscu zgonu, by odzyskać utraconego expa, nazywanego tu Amritą, ale jeśli zginiemy po drodze po raz drugi, nasza zdobycz przepada na zawsze. Sam styl rozgrywki, jak i sposób zamaszystego poruszania się postaci i wrogów będzie bliski wszystkim fanom gatunku.
Różnice względem Soulsów zaczynają się jednak uwypuklać, gdy bliżej przyjrzymy się mechanizmom rządzącym grą. Po pierwsze i najbardziej widoczne, toczy się ona na szeregu niezależnych map, symbolizujących poszczególne misje. Zadania główne oznaczają zazwyczaj eksplorowanie większości takiego obszaru i ostatecznie walkę z jednym czy wieloma bossami. Po ukończeniu wybranego celu opuszczamy planszę i wybieramy kolejny etap w tej samej bądź innej scenerii. Rozgrywka jest więc wyraźnie posegmentowana. Dużo krótsze zadania poboczne toczą się na tych samych planszach, ale przy zmienionym układzie przeciwników, a czasem nawet i kapliczek stanowiących punkty kontrolne. Modyfikacje dotyczą też dostępu do pewnych obszarów map czy skrótów, które możemy aktywować, by ułatwić sobie przejście. Rytm oderwanych od siebie zadań to coś, co pomogło mi się wkręcić w Nioh bardziej niż w konkurencyjne produkcje, bo umożliwiło granie własnym tempem i dawało chwilę wytchnienia. Oczywiście grający przyzwyczajeni do bardziej płynnego systemu trwałego, jednolitego świata mogą kręcić na to trochę nosem. Dość przytłaczającymi są natomiast drobne detale, którymi produkcja Team Ninja różni się od konkurencji. Takich jak liczba tabelek, menu, opcji i ekranów potrafiących trochę zamieszać w głowie, szczególnie że gra mimo długiego opcjonalnego samouczka nie tłumaczy działania większości z nich. W Nioh możemy specjalizować się w dwóch typach broni, ale bez problemu używać też narzędzi spoza naszej specjalizacji i nosić jeszcze do tego dwa dodatkowe typy zabójczej broni dystansowej, czyli mamy zawsze przy sobie do czterech spluw, a jeden celny strzał z łuku może natychmiastowo pokonać wroga, dekapitując go, z tym, że liczba strzał jest bardzo limitowana. Jak w każdych Souls-like'ach musimy nauczyć się obsługi każdej z broni. Wszystkie typy działają trochę inaczej, wpływając na naszą szybkość reakcji czy sposób budowania kombosów, ale Nioh wprowadza do tego równania jeszcze jedną zmienną – trzy postawy bojowe. Wysoka, średnia bądź niska garda nie tylko wpływa na ilość zadawanych obrażeń, ale też prędkość postaci czy wydajność obrony. Specjalne drzewko umiejętności nauczy nas dodatkowych ruchów do wykorzystania tylko przy konkretnym rodzaju fechtunku i czasem tylko w konkretnej postawie. Na dodatek bronie opisywane są dodatkowo statystyką znajomości. Im dłużej używamy danego gnata, tym silniejszy się staje, bo potrafimy lepiej nim władać. W stylu klasycznych zręcznościówek akcji Nioh wprowadza również mechanikę żywej broni, wypełniającego się paska zdolności, który napełniony poprzez walkę daje nam chwilową nieśmiertelność i dodatkową moc ataku czerpaną z wybranego przez nas opiekuńczego ducha.
Żywa broń przydaje się głównie w sytuacjach podbramkowych, by przechylić szalę zwycięstwa na stronę grającego, ale długi czas potrzebny na regenerację zdolności powoduje, że nie można polegać na niej jako rozwiązania każdej problematycznej sytuacji. Poza tym czas trwania bonusu spada wraz z każdym celnym ciosem wroga, więc jeśli lamimy, żywa broń deaktywuje się niemal natychmiastowo. Naszym największym wrogiem w pojedynkach będą natomiast nie sami przeciwnicy, a wiecznie pusty, choć szybko regenerujący się pasek ki, odpowiednik staminy, czyli wytrzymałości. Każde zamachnięcie bronią, unik czy blok, bo w Nioh można też bardzo skutecznie blokować ataki wroga, konsumuje znaczną część paska ki. Gdy ten spadnie do zera, staniemy się w najlepszym wypadku kompletnie bezbronni, w najgorszym ogłuszeni, wystawiając się na śmiertelną kontrę. Co gorsza, yokai, z którymi walczymy, plugawią ziemię, blokując możliwość regeneracji ki. Znów dodaje to walce dodatkowego utrudnienia i zmusza do poznania kolejnej taktyki – impulsu ki. Po każdym wykonanym combo możemy wcisnąć w odpowiednim momencie przycisk R jeden, by zregenerować część zużytej energii, czyszcząc przy okazji zgubny wpływ krainy yokai z obszaru, na którym stoimy. A to naprawdę tylko muśnięcie subtelnych różnic w rozgrywce, jak wspomniane wcześniej tabelki i menusy, w których naprawdę łatwo się najpierw pogubić, a które stanowią koło napędowe naszej przygody. Bronie można ze sobą spajać, by tworzyć ich silniejsze wersje, czy sprzedawać, by zdobywać doświadczenie. Możemy odnajdywać poukrywane duszki lasu, kodamę, które mogą błogosławić nam dodatkowymi bonusami w grze, zdobywać punkty prestiżu trwale poprawiające procentowe wartości dodatkowych statystyk, czy jeszcze inne punkty dające bonusy u przesłodkiej pani Kowal. Nioh jest też dużo bardziej fabularyzowany niż przeciętna rąbanka. Gra czerpie głęboko z japońskiej mitologii i lubuje się w przerywnikach dla każdej z misji i budowaniu jasnej motywacji dla działań głównego bohatera. W przeciwieństwie do gier From Software, fabuła jest jasno zarysowana i nie wymaga od grającego wczytywania się w materiały dodatkowe, by opowiedzieć historię. Nowa gra stoi też o rangę wyżej w kwestii kryjącej się za nią technologii. Jedną z największych wad Bloodborne była słaba wydajność oraz horrendalnie długie czasy ładowania gry. Nioh niweluje oba te problemy. Z menu wybrać można jeden z kilku trybów graficznych pozwalający priorytetyzować sześćdziesiąt F P S albo lepszą grafikę, a po śmierci wracamy do gry praktycznie natychmiastowo, bez konieczności męczenia się co chwilę na przydługawych ekranach wczytywania.
No i jest też oczywiście mięsiwo, czyli potężni, gigantyczni, przerażający bossowie, na których utykać będziemy na dłuższą chwilę. Tych jest w grze całe multum i poświęcono im sporo uwagi, by byli różnorodni. Są wśród nich postaci humanoidalne, gargantuiczne monstra oraz przerośnięte robactwo. Ich poziom trudności potrafi być bardzo nierówny, niektóre łoiły mnie kilka godzin, niektóre padały w kilka podejść. Wszystkie natomiast mają ze sobą coś wspólnego. Słabe punkty czy niestandardowe taktyki, które można wykorzystać, by ułatwić sobie zadanie. Wszyscy wrogowie, w tym yokai, posiadają pasek staminy podobny do naszego i możemy wykorzystywać to na ich niekorzyść, zmuszając do wyssania się z energii, byśmy mogli skorzystać z ich bezradności i zlać ich bezlitośnie. Różnica polega na tym, że wysysające nasze ki plugastwo yokai jest jednocześnie źródłem ich mocy, więc gdy my tracimy dostęp do regeneracji, oni go zyskują i odwrotnie, gdy oczyścimy obszar naszym impulsem ki, wrogowie nie mogą odzyskiwać żywotności. Co nie znaczy, że pojedynki stają się dzięki temu prostsze, wręcz przeciwnie. Jeśli zbyt łapczywie rzucimy się na wroga, prawdopodobnie załatwi nas ekspresowo, regenerując się i wykorzystując nasze niedobory szybko spadającej wytrzymałości. No ale jeśli nawet uznacie, że w standardowym trybie jest wam po prostu zbyt prosto, Nioh dodaje do pieca jeszcze jednym dodatkowym, trudniejszym poziomem trudności. Wyzwaniami zmierzchu, które skalują poziom przeciwników o kilkadziesiąt leveli doświadczenia wyżej. Ale te sugerowałbym jedynie największym ekspertom gatunku. Jedynych braków w rozgrywce można się od biedy doszukiwać w dość ubogiej warstwie sieciowej gry. Połączenie do internetu ujawnia na ekranie groby innych graczy. Te pełnią dwojaką funkcję, ostrzegając nas przed niebezpieczeństwem i, opcjonalnie, pozwalając przyzwać ducha poległego wojownika, który symulowany przez komputer stanie się dla nas bonusowym wyzwaniem. W kampanię nie pogramy niestety z kolegami. Główną opcją wsparcia jest funkcja przyzywania losowego innego gracza. Wspólnie przechodzić możemy aktualne zadanie, ale efekt jest tymczasowy. Niechybna śmierć któregokolwiek z grających przerywa połączenie. Przyzwanie następnego grającego kosztuje zużycie specjalnego przedmiotu, więc liczba użyć jest bardzo ograniczona. Nie mamy też wyboru co do tego, kto pojawi się w naszej grze. Wszystko po to oczywiście, żeby rozgrywka nie stała się zbyt prosta. Natomiast poza kampanią dla graczy sieciowych dostępne są koopowe zadania do wykonywania niezależnie od wątku fabularnego. Tu możemy już grać ze znajomymi.
Co tu dużo gadać, posiadacze PlayStation cztery mają się wyjątkowo dobrze. Po fantastycznym Bloodborne przyszła kolej na następną pozycję obowiązkową dla fanów najbardziej hardkorowych gier akcji. Nie tylko dorównuje jakością wykonania swojemu konkurentowi, ale mam wrażenie, że miłośnicy gatunku długo sprzeczać się będą, czy nawet nie bije go pod względem grywalności. Pod warunkiem oczywiście, że lubicie wylewającą się z ekranu japońszczyznę, której w produkcie Team Ninja nie brakuje.